Ty masz mnie za głupią dzikuskę. Nie o Pocahontas, ale o mitologii słowiańskiej dzisiaj będzie. Mitologia słowiańska. A kysz diable! Fu, poganie! Właśnie tak było to wszystko pojmowane. Nie wiem czemu, bo z tego się wszyscy wywodzimy. Znamy mitologię grecką, której się uczymy, za którą nawet dostajemy oceny w szkole, a nie wiemy między innymi kim był Weles czy Perun, a nawet Mokosz. Jaka jest różnica pomiędzy mitologią grecką a mitologią słowiańską? Między innymi taka, że mitologia grecka nas nie dotyczyła, więc spokojnie możemy się jej uczyć. Ale jak mamy mitologię słowiańską, która została wyparta przez chrześcijaństwo, to już nie, to jest diabelskie nasienie. Nie możemy tego wiedzieć, nasze dzieci nie mogą się tego uczyć. Mitologię słowiańską wszyscy powinniśmy znać, bo na przykład jeżeli byśmy popatrzyli na nasze codzienne życie, to wiele z tej mitologii słowiańskiej naprawdę jest w naszej tradycji, nazywanej często chrześcijańską. Na przykład, jeżeli zabrać by całą mitologię słowiańską, wszystkie tradycje pogańskie z świąt wielkanocnych, to Wielkanocy by nie było. Jajka do wyrzucenia, zajączki do wyrzucenia, oblewanie się wodą, weź to od diabła! I spotykanie się, jedzenie jajek i tak dalej też poszłoby w niepamięć. Wszystko to pochodzi z tradycji słowiańskiej, z tradycji pogańskiej, więc takim sposobem Wielkanocy by nie było. Zostało to oczywiście na żywca zerżnięte i wpisane sobie w kalendarz jako święto chrześcijańskie. Oczywiście nie uważam, żeby w mitologię słowiańską wierzyć, ale fajnie ją znać, bo naprawdę wiele rzeczy pokazuje się z zupełnie innej strony. Właśnie jak już wspomniane wcześniej święta wielkanocne, ale również wiele innych rzeczy, jak pory roku, Nowy Rok i wiele, wiele imprez, które przeszły w nowych nazwach, w nowych aranżacjach do dzisiejszych czasów. Oczywiście mitologia słowiańska ma wiele rzeczy fantastycznych, ale na przykład niektórzy wierzą w to, że był sobie pan, który jednego dnia stworzył niebo, drugiego dnia stworzył ziemię, trzeciego dnia stworzył... A nie, czekaj. Więc jak widzicie, każda religia ma coś niesamowitego w sobie, więc dlaczego nie znać i tej naszej prawdziwej, naszej słowiańskiej kultury, słowiańskiej tradycji. Dzisiaj parę historyjek o tym będzie.
Mamy to, czego nie ma nikt inny.
Na samym początku było niebo i morze i był Bóg. Był to Bóg Perun, który pływał sobie po tym bez kresu wód, bo nie było nic więcej. Była woda i było niebo. I on sobie pływał, ale było mu bardzo smutno, bo był samotny. Pewnego dnia, choć nie było jeszcze wtedy dni, spojrzał w wodę i zobaczył swoje odbicie. I wtedy z głębin otchłani najgłębszych wypłynął Weles, czyli tak zwany brat Peruna, ten zły brat Peruna.
We współpracy, nie do końca, ale w pewien sposób tak, stworzyli świat. Weles popłynął na dno oceanu, wyciągnął ziarenko piachu, a Perun rzucił to ziarenko i w ten sposób powstał ląd. Perun bardzo zmęczył się tym, że stworzył nowy ląd, więc postanowił się przespać. Ale z racji tego, że Weles był tym złym bratem, powiedział sobie, hmm, ja chcę rządzić tym lądem, ja będę królem wszystkiego, więc utopię swojego brata. I tak robił góry, z których Bóg Perun się staczał, ale Perun nie był taki głupi, miał wielką moc i dzięki temu tam, gdzie on się stoczył, powstawał nowy ląd. Jak się obudził, zobaczył, że ląd jest bez kresu. Zorientował się, o co chodzi i co zrobił Weles. Wtedy doszło do potyczki. Ogółem cała mitologia słowiańska skupia się na tym, że mamy dobro i mamy zło. Mamy dobrych bogów, mamy złych bogów i tak powstaje świat, tak powstaje wszystko podczas walki jednego z drugim. Ale wróćmy do walki Peruna z Welesem. Oni zaczęli się tam mocno naparzać. Jeden stworzył swoje demony, drugi stworzył swoją armię, ale to przecież Perun był bogiem wszystkiego, więc oczywiście on musiał wygrać. I tym sposobem strącił Welesa do podziemi i tak Weles stał się bogiem podziemiów, czyli bogiem zmarłych, wszystkiego co umiera miało trafić właśnie do niego. Ale zanim Weles trafił pod ziemię, stworzył smoka, wielkiego smoka, z którym miał problem nawet Perun. Smok został zakuty w wielki łańcuch, ten łańcuch jednak co roku lekko się poluźnia i Perun musi na nowo ten łańcuch tworzyć. Wtedy nastaje wiosna. Oczywiście wiosna nastaje po tym, jak jest Marzanna, która jest dziewianną i tak dalej, i tak dalej. Wszystko w mitologii słowiańskiej dokładnie jest opisane. Sam Perun zamieszkał w wielkim drzewie, które stało się wielkim centrum świata. Wielkie drzewo. Tam całe królestwo Peruna powstało. W korzeniach tego drzewa powstało królestwo Welesa. Przez to, że niebo było całe czerwone i dawało bardzo dużo ciepła, wielki Bóg stwierdził, że nie może tak być i wziął wszystkie skały, które stworzył, wiele ziemi i po prostu zasklepił całe niebo. W ten sposób powstał ciem, powstała ciemność z małymi punkcikami, które dzisiaj znamy jako gwiazdy. Bóg jednak stwierdził, że jest troszkę za ciemno i ponuro, dlatego stworzył Boga, który miał dawać więcej światła na ziemi. I wcale na górze nie widzicie słońca, czyli jakiejś planety, tylko na górze co nam daje słońce? Daje wielka tarcza Boga, z którą chodzi on od wschodu do zachodu, od wschodu do zachodu i tak mamy dni i tak właśnie wielki Bóg, chodząc sobie po nieboskłonie, daje nam słońce. Jak już powstał świat, to powstała roślinność i zwierzęta, a wszystko to dzięki Mokosz, czyli matce naturze. To ona stworzyła całą właśnie zieloną partię na świecie. Skąd się wzięła? Nie wiadomo. Ale jak się wzięła i Perun ją znalazł, to oczywiście zapłonęli wielką miłością do siebie I psychicznie, i fizycznie oczywiście. Trwało to trochę, był syn, ale Perun, zafascynowany całą roślinnością i zwierzętami na świecie, zaczął na nie polować i dużo nie był w domu. I Mokosz była bardzo samotna. I wtedy pojawi się Weles. H, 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 h. Weles zdobywa serce Mokosz i oni również oddają się płomiennej miłości. Z tego też powstaje syn.
Bum, bum, ciao.
Mokosz ze wstydu oczywiście ucieka daleko i staje się strasznie samotna. Jej syn wyrasta na wielkie ciacho, a ona jest samotna, więc jak myślicie, co się stało? Właśnie, to się stało. Ona i jej syn i z tego powstają trojaczki. O tym wszystkim dowiaduje się Perun i zrzuca ich do Welesowej krainy. W międzyczasie powstają ludzie. Wtedy jak Weles właśnie się poznawał z Mokosz, bawił się trawą i ziemią. Stwierdził, że na swoje podobieństwo stworzy człowieka. Więc ze słomy i z ziemi ulepił rączki, nóżki, główkę i chciał ożywić. Mokosz ulepiła kobietę, on ulepił faceta. Chciał to ożywić, nie udało się. Ale Perun przyszedł, zobaczył, o, fajne laleczki i tak powstał człowiek. A w mitologii słowiańskiej jeszcze są oczywiście demony. Są baba Jagi, są wiedźmy i jest wiele, wiele dobrych i złych duszków, które pomagają. Są oczywiście tradycje takie jak dziady i tak dalej, i tak dalej. Ta mitologia słowiańska naprawdę się nie kończy, a warto ją poznać i fajnie ją znać, bo wtedy wiemy, co z czego tak naprawdę się wzięło. Zaprezentowana historia to oczywiście dopiero początek mitologii słowiańskiej, ale jeżeli Was to zainteresowało, to naprawdę znajdziecie wiele polskich autorów, którzy w mitologię słowiańską się wkręcili i pokazują ją naprawdę w przystępny, bardzo fajny sposób. I na przykład na początek mitologia słowiańska Jakuba Bobrowskiego i Mateusza Wrony. Wszystko przystępnie podane, bardzo fajnie się to czyta. I tutaj możecie poznać naprawdę wszystkie podstawy, początki tego, jak świat powstał, skąd się wszystko wzięło i jeszcze więcej, jeszcze więcej. Druga ich pozycja to Czarty, biesy, zjawy, opowieści z pańskiego stołu. Tutaj więcej o demonach, o tym, jak już ludzie sobie z nimi radzili. Spotyka się przy stole kilku ludzi i opowiadają sobie różne historie właśnie o demonach. Dary bogów Witolda Jabłońskiego. Tutaj z perspektywy bajarza jest to opowiadane. Również fajna książka, fajnie się czyta. Dużo rzeczy powtarza się, co w mitologii słowiańskiej, a niektóre są rozszerzone i widziane z nieco innej strony. Bestiariusz słowiański to jest mój typ.
Witold Vargas i Paweł Zych, według mnie jedna z najfajniejszych książek o mitologii słowiańskiej. Poznajemy tutaj różne demony, cudowne ilustracje, które pokazują, jak one wyglądały. Cudowna bajka dla dzieci i nie tylko, bo dorośli będą zachwyceni. Ja to połknęłam chyba w jeden dzień. Super fajna książka na dobranoc, ale nie tylko. Na przykład stąd dowiecie się, dlaczego chce Wam się sporo pić piwa, albo dlaczego ciągle przydarza Wam się coś pechowego. A teraz przechodzimy do fabuły, w, nawet w realnych czasach. Seria Żniwiarz Pauliny Hendel. Jak dla mnie jedna z najlepszych książek fantastycznych ever, które czytałam, czytałam, a dodatkowo jest tu naprawdę sporo, sporo mitologii słowiańskiej, wiele demonów i historia naprawdę wciąga. Ja na przykład nie mogę się już doczekać kolejnego tomu, na razie powstały cztery i niedługo ma się pojawić nowy, więc myślę, że będę jedną z pierwszych osób, która kupi preorder. Super wydanie, fajne okładki i naprawdę bardzo dobrze się czyta. Jeżeli lubicie fantastykę, to jak najbardziej Paulinę Hendel polecam. Druga seria Pauliny Hendel, Zapomniana Księga. Tutaj również sporo mitologii słowiańskiej połączonej nieco z science fiction. Fajnie również się czyta. Też jestem fanką, ale żniwiarz jednak to to nie jest. Marta Kisiel i jej kilka książek, prawie wszystkie od niej coś mają z mitologii słowiańskiej. Nie do końca jest to moja bajka. Wydaje mi się, że dużo bardziej zadowoleni z tych książek będą nastolatkowie. To jest między innymi Nomen Omen, Marta Kisiel, ale inne książki od niej też znajdziecie, tam też sporo mitologii słowiańskiej. Szeptucha Miszczuk. Również słowiańskie bóstwa, pradawne obrzędy, romans i ogromna dawka humoru. Bardzo dużo mitologii słowiańskiej, bardzo dużo możecie się z tej książki dowiedzieć, jak mogłoby to wyglądać, gdyby mitologia słowiańska była dalej na tapecie w Polsce. Ja na razie dwie książki mam za sobą. Zastanawiam się, czy kupię trzecią, bo nie jest to też do końca moja bajka. I na koniec oczywiście perełka, Wiedźmin. Wiedźmin Sapkowskiego. Tutaj naprawdę też sporo mitologii słowiańskiej znajdziecie. Przyznam się, że mi się ciężko czyta Wiedźmina. Nie jestem fanką pisania takim sposobem, jak to robi Sapkowski, czyli bardzo opisowy, dużo metafor i tak dalej, i tak dalej. Lubię proste pisanie, ale oczywiście jak najbardziej Wiedźmin to obowiązkowa lektura dla tych, którzy o mitologii słowiańskiej chcą wiedzieć jak najwięcej. Jak widzicie, mitologia słowiańska to naprawdę nic złego i nic z diabłem nie ma wspólnego. Oczywiście jak Taki istnieje. Mitologia słowiańska to po prostu morze pięknych bajek, pięknych opowieści, które wciągną Was na sto procent, a jeżeli jeszcze zaczniecie czytać i domyślać się, o, to chodzi o to w obecnych czasach, o, a to jest wzięte stamtąd, to tym bardziej naprawdę jest to coś ciekawego. Ja wciągnęłam się jakiś rok temu i szukam wręcz pozycji, które mają w sobie mitologię słowiańską, bo naprawdę sprawia mi przyjemność czytanie o tym. Więc jeżeli jesteście fanami fantastyki, a nawet jeżeli nie jesteście fanami fantastyki, ale chcecie wiedzieć, skąd niektóre zwyczaje i tradycja polska w ogóle skąd się wzięła, to myślę, że mitologia słowiańska będzie jak najbardziej dla Was. I tym właśnie sposobem żegnam się dzisiaj z Wami. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, aby dawać łapki w górę, aby komentować. Piszcie na przykład, jaki demon jest Waszym ulubionym. Pamiętajcie, że Wąskie Gardło znajdziecie również na Facebooku, Instagramie i oczywiście na TikToku. Nieźle się tam bawię. A my widzimy się oczywiście znów za tydzień w piątek po godzinie siedemnastej. Do zobaczenia, wąska pa! I niech Perun będzie z Wami!